Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zabieram Was na podsumowanie czytelnicze czerwca. Czerwiec był raczej średnim miesiącem, zarówno pod kątem czytelniczym, jak i pod kątem życiowym, ale dobra, było, minęło i już nie wracajmy do niego. Przeczytałam 10 książek, z czego jedną przesłuchałam też w wersji audio, bo czytałam ją już od 3 miesięcy i nie byłam w stanie przebrnąć, a chciałam bardzo iść dalej z tą serią, dlatego musiałam skorzystać z pomocy. Był to raczej miesiąc, w którym czytałam książki dla dzieci. Udało mi się przeczytać ich aż 5 i dwie z nich były z cudownej serii, którą Wam bardzo polecam, ale o tym zaraz. Przeczytałam też dwie powieści graficzne. Więcej o nich będzie właśnie na reading vlogu. Link będzie tutaj albo tutaj, nie wiem. Jeszcze się nie jestem w stanie <laughs> połapać. No to co, wydaje mi się, że chyba możemy zaczynać. Pierwsza książka to Czas żniw Samanthy Shannon, czyli pierwszy tom serii Bone Season. Już jest tutaj właśnie na kanale Reading Vlog, bo robiłam o tej książce. O czym ona jest? Tak w dosyć drobnym skrócie. Opowiada ona historię Paige, która jest jasnowidzką i w świecie, w którym ona żyje, bycie jasnowidzem jest no niestety zabronione. I przez pewne nieprzyjemne okoliczności trafia ona do kolonii karnej w Oksfordzie, w której właśnie nie jest zbyt dobrze traktowana. Ale co się będzie działo? No to oczywiście czytajcie. Jeśli mogę Wam powiedzieć, to naprawdę świetnie wykreowany świat. Bardzo przemyślany. Główna bohaterka mnie bardzo irytowała, ale no są tutaj naprawdę dobrze wykreowani bohaterowie. Zwłaszcza postać naczelnika jest bardzo ciekawa i jestem naprawdę mile zaskoczona tym, że mi się spodobała.
Wydaje mi się, że przekrzywił mi się kadr, ale musicie mi wybaczyć. 13. opowieść to kolejna historia, którą przeczytałam. Jest także na reading vlogu. Zakochałam się zarówno w treści, bo treść jest, jak i w okładce. No, przepraszam, okładkowa sroka mi się włącza. Zwłaszcza jak się mieni. O czym jest ta książka? Gdy antykwariuszka dostaje list, w którym zostaje poproszona o to, aby spisać biografię pewnej kobiety, no to się zgadza. Dlaczego? Ponieważ ta kobieta była sławną pisarką, miała na swoim koncie wiele dzieł. I to jest, można powiedzieć, taki Stephen King albo współczesna siostra Bronte. Tak można by to nazwać, nie wiem, mi się to tak od razu... No to nasza główna bohaterka przyjeżdża do niej do domu, żeby spisać jej historię. Na początku nie chciała, ale po namowie pisarki poznaje całą tajemnicę życia kobiety. Historia jest bardzo pełna taka mroku, tajemnic, gotyku. Jest przepiękna i smutna. Na początku się w ogóle nie wciągnęłam, ale jak już poszłam po setnej stronie, to już w 2 dni przeczytałam całą resztę. Bo była taka piękna. I naprawdę, mimo tego, że czytałam ją siedząc w salonie z rodzicami, to po prostu łzy mi ciekły ciurkiem, bo nie mogłam się powstrzymać. Była tak smutna. Bardzo pokochałam tą pisarkę. No było tak. Było mi tak strasznie szkoda. Więcej mojej opinii na filmie. Książka, przez którą nie udało mi się przebrnąć 3 miesiące temu, ale dałam radę teraz. Czyli czwarty tom Ani z Zielonego Wzgórza, czyli Ania z Szumiących Topoli. Mamy tutaj do czynienia z panią Anią Shirley, która jest magisterką nauk humanistycznych i otrzymuje posadę w szkole w Summerside.
Jest tutaj zaręczona już z Gilbertem, którego tutaj praktycznie w ogóle nie ma. To było dosyć przykre. Jak dla mnie było trochę chyba najnudniejsza. Naprawdę, była to najnudniejsza część Ani. I było chyba najmniej Ani w Ani. Może mi się to nie podoba już z tego względu, że już ma bardziej dojrzałe te decyzje i nie wiem, jakoś tak nie podobały mi się też te listy do Gilberta, bo były nudne. I to właśnie te wstawki. Ale no tak. Dałam radę. Tom piąty idzie już właśnie. Będzie czytany już niedługo. Tak. W ostatnim podsumowaniu mówiłam Wam, że zakochałam się w stylu pisania Murakamiego. Do tego stopnia, że no niestety, ale przeczytałam kolejną książkę, czyli Mężczyźni bez kobiet, i jest to zbiór opowiadań o mężczyznach, miłości i samotności. W życiu każdego z tych mężczyzn brakuje kobiet, jak już zresztą sam tytuł wskazuje. Były one bardzo smutne, a zarazem właśnie uwielbiam styl pisania Murakamiego, bo jest bardzo taki prosty, a zarazem piękny. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Potrafię czerpać z jego książek dużo takiej mądrości życiowej. Najbardziej podobało mi się opowiadanie to ostatnie, czyli tytułowe Mężczyźni bez kobiet, chociaż też sobie właśnie zaznaczyłam, że Yesterday, czyli drugie opowiadanie, też było bardzo fajne. I no, jak widzicie chyba te znaczniki, to możecie już wiedzieć, że to było po prostu za piękne i kocham Murakamiego. Wydaje mi się, że chyba bardziej wolę Norwegian Wood. Jak na chwilę obecną, ale te opowiadania też były bardzo dobre. Kolejne dwie książki to powieści graficzne, których nie mam ze sobą, czyli Sheets i Delicates. I one były tak przepiękne i no, opowiadał historię dziewczyny, która pracuje w pralni rodzinnej, bo jej mama nie żyje, a jej tata popadł w depresję i ona musi właśnie się zająć tą pralnią.
I przez pewien zbieg okoliczności poznaje duszka. Tego właśnie, co jest na okładce. No i więcej chyba Wam nie muszę mówić, bo no jest to zbyt krótka powieść, żeby więcej coś zdradzać. Była naprawdę smutna i piękna. No, słodziutka była. Drugi tom był smutniejszy, mi się wydaje, i też mamy do czynienia z nową bohaterką, która jest kluczowa w Delicates. No i chyba bardziej polubiłam tą drugą bohaterkę, tak mi się wydaje, bo bardziej mogłam się z nią utożsamić. Czytajcie, bo warto. Już się bałam, że nigdy do tego nie dojdzie, ale skończyłam trzeci tom Smoczej Straży. Po tym jak drugi tom był jak dla mnie strasznie niesatysfakcjonujący i miałam przez jakieś 7 miesięcy przerwę od Baśnioboru i od pana Brandona Mulla, bo się zawiodłam właśnie na tomie drugim. Tak, tom trzeci. Element wyspy i też bohaterowie, którzy się tutaj pojawiają, którzy byli w poprzedniej serii Baśnioborze. Zwroty akcji, jakie tutaj są, o matko jedyna! Tak! I nie wiem, czy ktoś z Was shipuje główną bohaterkę z pewną postacią, która się pojawia. Piszcie mi w komentarzach, bo po prostu ja zawsze, jak już czytałam Baśniobór, to zawsze chciałam, żeby oni byli razem i nigdy nie byli. I mi było przykro trochę. Mamy tutaj ogólnie element wyspy i jest naprawdę mroczna. I mamy tutaj właśnie też bardzo duże nawiązanie do drugiego tomu, gdy dzieją się pewne rzeczy, przez co no nie dzieje się dobrze i główny bohater traci pamięć. Panie Brandonie, kocham pana za to, że trzeci tom jest lepszy.
Jak już powiedziałam, że pora na reread. Czarownica piętro niżej to książka, którą czytałam jakieś 8 albo 9 lat temu. I na samym początku myślałam, że jest to tylko jednotomowa książka i już na tym koniec. Po czym tak w maju w tym roku się patrzę i widzę na stronie Empika, że to ma jakieś 6 albo 7 tomów. I tak fajnie by było kontynuować tą serię. Bynajmniej wcześniej mi się ona bardzo podobała. No i ją przeczytałam teraz, po latach. I nadal mi się podoba. Opowiada ona historię dziewięcioletniej Mai, która no pod przymusem musi pojechać na wakacje do swojej cioci babci, ciapci, która mieszka właśnie w starej kamienicy, gdzie wszystko jest raczej takie... Wyobraźcie sobie taką starą kamienicę w czasach PRL-u, gdzie mamy stary telewizor, taki biało-czarny, głośną wersalkę, do tego nie mamy normalnej pralki, tylko jest ta pralka, nie wiem jak się ona nazywa, ale no, mamy tą starą pralkę i toaleta jest nie w mieszkaniu, tylko trzeba trochę do niej pójść. Jak chcesz się wypróżnić, to musisz się przejść. O. No i oczywiście Maja jest bardzo negatywnie nastawiona, bo po co ona ma jechać do tej swojej babci? Przecież co ona tam będzie robić? Zanudzi się na śmierć. No i czy się zanudzi? Wydaje mi się, że nie, bo stara kamienica jest pełna tajemnic i jest tutaj sporo realizmu magicznego. Bardzo szybko się czyta. To naprawdę, już od razu wam mówię. Główna bohaterka jest bardzo irytująca, ale ciocia, babcia i gadający kot, i gadająca wiewiórka rekompensują to wszystko. I naprawdę mogę przeżyć tą małą dziewczynkę, która irytuje. Chociaż będąc w jej wieku też pewnie byłam denerwująca. I poznajemy tutaj też jednego bohatera, który jest chyba właśnie jej rówieśnikiem. I no, nie lubię się za bardzo, ale Okoliczności każą im się zaprzyjaźnić. Czy będę to czytać? Wydaje mi się, że tak. Chyba już nawet sobie zamówię drugi tom. Zobaczę, jak mi się będzie podobać drugi tom. Będę czytać dalej. A jak nie, no to podziękuję i powiem bye bye. Ale jak na razie, no to mówię, jestem pozytywnie zaskoczona, że nadal mi się podoba. Kolejna książka jest pełna przygód, akcji i genialnych umysłów dwunastolatków. Max Einstein i genialny eksperyment, czyli historia dwunastoletniej Max, która jest nietypową dwunastolatką, ponieważ jest bardzo mądra, potrafi wytworzyć różne rzeczy i to takie eksperymenty normalnie na poziomie badań i tak dalej. I też potrafi rozmawiać ze swoim wewnętrznym Albertem Einsteinem. Wszystko zmienia się, gdy Max trafia do tajnej organizacji, w której są inne niesamowite dzieci. Ich zadaniem jest uratowanie świata przed zagładą i przed wrogiem. To naprawdę bardzo mądra książka i zabawna. Bardzo mi się podobało rozmowy Max z jej wewnętrznym Einsteinem. Też tak chcę, może jest naprawdę pełna pięknych ilustracji, fajnych takich ilustracji, bo no, bardzo ładnie jest wydana. O, i tutaj jest każdy rozdział. Mamy tutaj właśnie pod koniec książki ciekawe eksperymenty i zadania, które możesz przeprowadzić samodzielnie. I chciałabym je kiedyś zrobić. Korci mnie. Ale nie, no tak na dobrą sprawę, no to mówię. Bardzo fajna książka do pochłonięcia na raz. Ja chyba ją pochłonęłam na dwa razy. Świetna! Jeśli potrzebujecie coś na poprawę humoru. I ostatnie dwie książki to też z gatunku literatury dla dzieci. Dwa tomy George'a od Lucy i Stephena Hawkinga, czyli George i Tajny Klucz do Wszechświata oraz George i Poszukiwanie Kosmicznego Skarbu. Pierwszy i tom drugi.
Jest to historia tytułowego chłopca George'a, który za sprawą swojej świnki Freda poznaje naukowców. To znaczy naukowca i jego córkę. Zaprzyjaźniają się i dzięki tej niesamowitej przyjaźni George może doświadczyć cudownych przygód, takich jak na przykład podróż w kosmos i obserwacja kosmosu za pomocą kosmosu. I ostatnie dwie książki również z tego samego gatunku, czyli dwa tomy George'a, Lucy i Stephena Hawkinga. Mamy tutaj tom pierwszy, czyli George i Tajny Klucz do Wszechświata, oraz tom drugi, czyli George i poszukiwanie kosmicznego skarbu. Czy ja wam muszę coś więcej o niej mówić? <laughs> Jest to historia George'a, który za sprawą swojej świnki, Freda, poznaje naukowca i jego córkę i się zaprzyjaźniają. Dzięki temu naukowcowi George może doświadczyć niesamowitych przygód oraz dzięki kosmosowi, czyli sztucznej inteligencji, która pozwala im podróżować w kosmosie. To tak dosłownie. Jest naprawdę pięknie wydana i mają one zarówno obrazki, jak i zdjęcia z kosmosu, jak i też właśnie wszystko jest bardzo ładnie przedstawione i opisane takim dosyć prostym językiem, żeby każdy mógł zrozumieć. No tak, mamy tutaj... O Boże, nie mogę tego znaleźć. Mamy tutaj właśnie wstawki, na przykład czym jest pas planetoid, albo opis po kolei każdej planety, komety tutaj. I jest naprawdę mądra, zabawna. Tutaj w tym tomie drugim poznajemy nowych bohaterów, babcię, którą uwielbiam. <laughs> No, co ja mogę Wam więcej powiedzieć? Jeśli większa recenzja jest tutaj, a tak poza tym, no to polecam. Dobra, to by było na tyle. Są to wszystkie książki, które przeczytałam w czerwcu. Piszcie, jakie wy książki przeczytaliście w poprzednim miesiącu. Widzimy się w kolejnym filmie i trzymajcie się ciepło. Cześć!